Liga Hiszpańska ma najgorszych arbitrów na świecie i myślę, że wszyscy co do tego jesteśmy zgodni. Praktycznie w każdej kolejce, abstrahując od tego, kto z kim gra, bo to nie jest w tym wszystkim najistotniejsze, są popełniane karygodne błędy, gdzie widz, oglądając spotkanie przed telewizorem, jest w stanie podjąć prawidłową decyzję, a arbitrzy, którzy wykonują swoją pracę, za którą mają płacone, nie są w stanie określić, czy był faul, czy nie było faulu, czy był spalony, czy może nie było spalonego, czy karny się należał, czy może jednak nie. I pamiętajmy, że cały czas mówimy o tym, że żyjemy w erze waru, czyli że arbiter ma możliwość obejrzenia wideoweryfikacji. I to te osoby wraz z całą federacją psują wizerunek Ligi Hiszpańskiej, nie Florentino Perez, nie Joan Laporta czy inni właściciele klubów piłkarskich, nie Barcelona, nie Real Madryt. Tak jak się mówi, że jedni bądź drudzy kupują mecze, jedni bądź drudzy wygrywają Ligę Hiszpańską. Błędy są popełniane w każdej kolejce. Barcelona jest krzywdzona, Real Madryt jest krzywdzona, Atletico jest krzywdzone, czy nawet Rayo Vallecano jest krzywdzone. Wszystkie drużyny dostają po łbie od arbitrów. A to wszystko dlatego, że ci są po prostu niekompetentni i nie potrafią wykonywać swojego zawodu. I tyle, koniec, kropka. Dajcie znać swoje zdanie pod spodem. Zachęcam oczywiście do obserwowania tego profilu po więcej treści piłkarskich.